Czy powinna być w Polsce ustalona minimalna cena na butelkę wódki?
Może nawet ta minimalna cena powinna być wysoka, żeby było mniej patologii.
Rozumiem. No teraz jest mowa, że powiedzmy należałoby ją ustalić gdzieś na wysokości czterdziestu do pięćdziesięciu złotych za butelkę. Czy według pana to jest dobra cena, czy też za wysoka, może jeszcze za niska?
Znaczy no też e, wydaje mi się, że za wysoka też nie może być, bo powstanie szara strefa i z tego względu pewnie będą mniejsze wpływy z podatków.
Mhm.
Także no myślę, że państwo powinno znaleźć sposób.
Czyli co, jeśli by było za wysoko, to ludzie by po prostu sami zaczęli, mówiąc tak najprościej, pędzić bimber.
Tak myślę.
Mhm. A pan na jakim poziomie by ustawił tą cenę?
Oj, no tak jak mówiłem, zdania za bardzo nie mam na ten temat.
No tak najprościej, no
Musiałbym pomyśleć, ale no myślę, że no z czterdzieści złotych mogłoby być.
to już mogłoby być za pół litra, tak?
Bo już jakby było pięćdziesiąt, myślę, że ci biedniejsi ludzie zaczęliby kombinować.
Wydaje mi się, że tak.
Mhm. A dlaczego?
A, no, no powiedzmy, że jeżeli byłaby ustalona jedna cena, tak abstrahując do na przykład minimalna cen taryfiarzy, na przykład, że przejazd z jednego miejsca na drugi jest uzależniony, wcześniej było od kilometrów, a teraz powiedzmy jest na niektórych większych miastach z dworca na przykład na lotnisko stała cena i to zapobiega jakiemuś monopolowi, prawda?
Minimalna. Rozumiem, czyli obniżenia cen poniżej tam kosztów produkcji, ale a proszę powiedzieć, bo yy, na jakim poziomie by pan ustalił cenę na pół litra wódki?
Tak. A wie pan co, trudno mi powiedzieć, odnieść się, bo bardzo dawno już nie kupowałem tego trunku, ale myślę, że no, biorąc pod uwagę w Polsce prężnie rozwijający się przemysł <laughs> spirytystyczny, monopolowy, uważam, że przy tych cenach, no nie wiem jakie są ceny produkcji, ale powiedzmy, że około może piętnaście złotych.
Tak według pana, pana zdaniem. Mhm. E, a jeszcze jedno, bo w Sejmie, bo teraz jest mowa o tym, żeby wprowadzić tą minimalną cenę i tam pada e, taka, prognozują, że ta cena może wynosić między czterdzieści a pięćdziesiąt złotych.
O,
Uważa pan, że to jest zbyt dużo, czy też...
no wydaje mi się, że no może to już jest taka cena troszeczkę no, oderwana od rzeczywistości, ale podejrzewam, że ktoś, kto będzie chciał się napić, kupić, no to żadna cena go nie odstraszy, prawda?
Mhm. A przy takich cenach myśli pan, że na przykład ludzie sami zaczną produkować sobie alkohol?
No myślę, że nie, myślę, że nie, bo po prostu żyjemy w zbyt wygodnych czasach niż kiedyś, mamy dostęp do wszelakiego rodzaju, no powiedzmy, no używek, wszystko jest na wyciągnięcie ręki, więc nie ma sensu e, bawić się w, no, w takiego <laughs> bimbrownika, prawda? Może gdzieś tam e, na większych miejscowościach na wsi e, bardziej z zamiłowania, prawda, niż w celach takich, no, zaspokojenia własnych potrzeb, prawda?
Mhm. A czy wprowadzenie takiej ceny na przykład obniży spożycie alkoholu w kraju?
No, Powiem panu, że wydaje mi się, że tak. A dlaczego mi się wydaje? Bo trzynaście lat mieszkałem w Irlandii i wiem, że tam jest bardzo wysoka akcyza na wyroby tytoniowe i alkoholowe i z tego, co właśnie wiem, jak mi opowiadali kiedyś właśnie Irlandczycy, że to w dużej mierze właśnie spowodowało spadek spożycia alkoholu, jak również e, spadek palących w tym kraju. Więc wydaje mi się, że analogicznie jest szansa, że takie zabiegi przyniosą e, tak ładnie.
Mhm. I u nas skutek.
Myślę, że mogłaby być ustalona, żeby w jakiś sposób tu ujednolicić.
Mhm. A na jakim poziomie to ona powinna być?
Myślę, że myślę, że to nie mi oceniać, tylko wszystkim osobom.
Pani zdaniem, <laughs>
<laughs> Bo wiadomo, że jeżeli coś jest dobre, trzeba za to zapłacić więcej. Jak coś jest kiepskiej jakości, to zawsze będzie tańsze.
tak mówimy o minimalnej.
Za pół litra?
No, powiedzmy za butelkę.
Za butelkę.
No, czyli, czyli...
No to te dwadzieścia złotych myślę, że to minimalna kwota byłaby taka optymalna.
Mhm. A uważa pani, że na przykład jak na taką, jak ustalimy taką cenę, to mm, na przykład ludzie będą chcieli sami pędzić bimber?
Zawsze chcieli i zawsze będą chcieli. To jest zawsze inny smak.
Mhm.
Więc myślę, że tu cena wódki nie będzie miała za dużego y, znaczenia, tym bardziej, że y, nawet robiąc, po, przypuśćmy, cytrynówkę w domu, i tak trzeba kupić y, wódkę, i tak trzeba kupić spirytus, żeby to wyszło takie jak trzeba, nie?
Rozumiem. A jeszcze jedna, czy to wpłynie na spożycie alkoholu w Polsce?
Na pewno im wyższe będą ceny, im mniej to będzie dostępne, więcej osób będzie robiło to w domu, a im więcej mamy tego w domu, tym częściej z tego korzystamy.
Korzystamy. W Sejmie się mówi, że to miałaby być cena taka czterdzieści pięćdziesiąt złotych, a według pana ile to powinno taka butelka wódki kosztować?
Teraz w tych cenach wszystkich porównać do innych artykułów, to w granicach dwudziestu złotych.
Mhm. A ja...
To była cena przyzwoita i dlatego co pije, i dlatego co nie pije.
Rozumiem. Rozumiem. Panie Zbigniewie, a gdyby taka cena powiedzmy czterdzieści pięćdziesiąt złotych była, to nie było, to nie byłoby to zbyt dużo?
No na pewno za dużo, na pewno za dużo i wcale by się tutaj niczym państwo nie wzbogaciło, ponieważ zacząłby kwitnąć handel uboczny, to znaczy po cichu gdzieś coś robione.
Mhm. No, rozumiem, ludzie by pędzili bimber.
No to bimber by się z czego innego tam z dodatkowych środków takich jak to.
Mhm. Czy w naszym kraju powinna być ustalona minimalna cena na butelkę wódki, tak?
Tak.
A na jakim poziomie?
Pół litra, nie wiem, ile w tej chwili kosztuje, tam ze dwadzieścia złotych.
No minimalnie to poniżej dziesięciu złotych nawet.
No to uważam, że ze dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć złotych, tak? A myśli pani, że to nie spowoduje, że ludzie na przykład zaczną masowo pędzić bimber?
Nie sądzę, nie sądzę. Nie każdego, nie każdy ma taką możliwość, żeby mieć dostęp.
Mhm. A wpłynie to na to, że powiedzmy będą mniej pili?
Chciałabym, żeby tak było. O, może tak.
Mhm.
Tak bym sobie życzyła, żeby było mniej pijaństwa.
Ale nie wierzy pani w to.
No, tak jak mówię, chciałabym, żeby to, żeby to ukrócić.